Montreux to wytworne miasto nad Jeziorem Genewskim. To tutaj bywała księżniczka Sisi. To podobno tutaj Hans Christian Andersen napisał Królową Śniegu. To także tutaj przez kilkanaście lat bywał Freddie Mercury.
Wyobraźcie sobie, że chodzę korytarzami, którymi chodził sam Freddie Mercury i jego zespół Queen. To jest dawne studio nagrań, w którym grupa nagrała aż siedem albumów. A wszystko zaczęło się w siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy Freddie Mercury przyjechał do Montreux na słynny festiwal jazzowy. I tak mu się to miasto spodobało, i tak mu się spodobał widok na jezioro Genewskie, że kupił mieszkanie właśnie z takim widokiem. Później przeniósł się już do swojego domu. Grupa zaczęła tu przyjeżdżać regularnie i nagrywać płyty. Pierwszą płytą była płyta jazz, a ostatnią, siódmą płytą była płyta y, Made in Heaven. Freddie bywał tu bardzo często, tak jak i jego przyjaciele odwiedzali go w domu. Dzisiaj w tym muzeum można zobaczyć stroje, w jakich występował na scenie. Można przeczytać o wszystkich płytach. Można zobaczyć archiwalne zdjęcia. Co więcej, można też zobaczyć dokładnie, jak wyglądało serce tego studia nagrań, czyli tutaj to pomieszczenie. Tu zresztą można się zabawić i samemu spróbować zmiksować muzykę. Słyszycie? A pięć lat po śmierci Freddiego nad brzegiem Jeziora Genewskiego przy deptaku stanął jego pomnik. Ma trzy metry wysokości. Codziennie pojawiają się tutaj jego fani. Przynoszą nie tylko kwiaty, ale przynoszą też zdjęcia. Co więcej, piszą nawet do niego listy. Można je tutaj zobaczyć. Czasami są to nawet wyznania miłości. Ale Freddie Mercury to nie jest jedyna słynna postać związana z tym miastem.
Montreux to miasto ukochane przez muzyków. To tutaj swoje płyty nagrywał także David Bowie czy Iggy Pop, Led Zeppelin i The Rolling Stones. To tutaj powstał słynny utwór zespołu Deep Purple Smoke on the Water. A to za sprawą pożaru hotelu, do którego doszło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Dym unoszący się nad jeziorem zrobił na muzykach takie wrażenie, że kilka dni później opowiedzieli o tym właśnie w utworze Smoke on the Water.